Łopowiesci Ło Holi Stopkowej, część druga. Słońce grzało coraz mocniej, a holny wiater duł nocami, ja ze strzechy w starej góralskiej chałupie trzeszczały pod naporem tego ciepłego zwiastu na wiosnę. Potoki szumiały czystą wodą, a dni były coraz cieplejsze. W końcu przyszła upragniono wiosna i trawa zaczyna coraz bardziej się zieleni. Młody Juhas już teraz na całego zacął się sykowaj, bo lada dzień baca mógł po niego posłać, co by pomału kludzić się haw w wysoki hole. Coraz częściej wyzierał bez małe okienko, cytajus kany kto nie leci, z nowiną ze czas się redykaj. Ja z jednego razu, kiedy już nas spotka głowce wesoło pobekiwały i szkubały dość zwalną trowkę po młakach i pasionkach, przyleciał posłany przez bacę chłop, co by rzec Juhasowi, że będą się braj. Chłop to był nieduży, ale krępawy, łysy szerokich ramionach, a spod podwiniętej kosule widno było zylate, mocne, spracowane ręce. Ciemno jak u cygana głowa, ozdobiono dość długimi włosami, co świeciły się, kiedy ich kto masłem natarł. Rysy miał dość ostrawe, a oczy świeciły mu się wesołością. I widno w nich było wesołe usposobienie, ale też jakąś chytrość i dzikość zarazem. Juhas po krótkiej rozmowie z chłopem porwał zawiniątko, w którym miał kierpce i kosule, łoposał się pasem, co go jeszcze miał po dziadkowi, a do ręki dopod krzywą pasterską logę i tak ruszyli ku polanie, kany baca ze Stopkowej cekał już na nich niecierpliwie. Przed chałupą u bacy ruch już był nie lada. Ładowali nawóz zaprzągnięty w parę drobnych koniczków puciry, gielety, ferule i wszelijaki sprzęta potrzebne do tego, co by w holi można było gazdować. Koło chałupy baca pomału odbierał odinkce gazdów łowce. I z każdym urodził, co i jak będzie tego roku na pasieniu. Co niektóra łowca zbyrcała dzwonkami, a baca gonił roz ku juhasom, a roz zaś z gazdami urodzać. Roz po roz podlatował do wozu, czy ta wszystko było po jego myśli.
Na końcu wyniósł z ciemnej celuści chałupy duży miedzianny kocieł i osobiście ułożył go na wozie ze starannością. A był to człowiek dość suchej budowy, ło cerze ciemnej i wnikliwym weźroku, co jakoby wiertało łocami w cłeku. Pogadowali ludzie, że umiał uroki chybaj. Jak na ludzi, tak i na zwierza. A byli tacy, co się go boli. Baca, kiedy już wszystko miał wyzdajane po swojej myśli, podpolił kłacek ziół święconych i znakiem krzyżycka rysował w powietrzu dymne znaki naokoło kierdla. Potem klęknął, a za nim te same uczynili juhasi. Pomrucał pod nosem sobie znane słowa modlitwy. Potem kozał juhasom odreglowaj kosor i przy odgłosach psigo scekaniu i ostrym pogwizdywaniu juhasów ruszyli ku wierchom. Biało fala łowiec ruszyła ze zbyrcenim dzwonków. Loła się bez beskidowe polany haf ku holi stopkowej, co leza na zboczu Romanki. Długo jeszcze było słysno turkot i skrzypienie wozu, gwizdanie juhasów i poscekiwanie psich strażników. Jaze rozciągnięty w dużego gada kierdel zginął kasik w prastarej beskidowej puszczy. I ucichły przysiłki, a prastarej tradycji po raz kolejny stało się zadość.